Kolejne sesje zdjęciowe za twórcami drugiej odsłony kalendarza Wnętrzosłowie. To wyjątkowe wydawnictwo ma być jednym z elementów akcji, która ma przybliżyć problemy osób z autyzmem i innymi niepełnosprawnościami.
Ten kalendarz będzie wartościowym kalendarzem i że ten kalendarz ukryje to przesłanie, które chcemy. Po prostu pokazać osoby z autyzmem, ze spektrum autyzmu jako bohaterów po raz kolejny, jako aktorów z aktorami. Tu mi ktoś powiedział, że to i ci, i ci są aktorami. Rzeczywiście tak to wygląda. Chodzi o to, jeżeli ktoś się pochyli nad tym kalendarzem i sięgnie informacji odnośnie osób z autyzmem, to jest dla nas na plus.
Akcja warta wsparcia i uwagi, dlatego w kolejnej edycji kalendarza na zdjęciach zobaczymy obok głównych postaci tego wydawnictwa aktorów teatru imienia Adama Mickiewicza, którzy zgodzili się wspomóc akcję.
Ja nie czułam się modelką ja, tylko ja byłam naprawdę tłem dla nich, dla tych pięknych ludzi. Ja na przykład byłam od podtrzymywania ręki, od, nie wiem, no, przytulenia. Ja mogłam mieć zamknięte oczy, bo to oczy otwarte były ważniejsze, gwiazdy akurat tego zdjęcia. Także no, nie czuję się tutaj modelką i gwiazdą.
W pierwszej edycji kalendarza pojawił się Piotr Gruszka. Dziś ambasador Stowarzyszenia Daj Mi Czas jedynie obserwuje pracę nad jego kolejną edycją, ale emocje mimo to zdają się być większe niż przed rokiem.
Bardziej jestem ciekawy drugiej edycji z jednego względu, że też jakby taki był nasz zamysł, żeby zacząć tą promocję i pokazanie, że tworzy się coś wyjątkowego dużo wcześniej, żeby można było przeżywać, czekać i jakby niecierpliwić się na to, kiedy to będzie, kiedy to nastąpi. W tamtym roku bardzo szybko to się działo, myśmy w krótkim czasie zamknęli i pokazaliśmy od razu, mamy kalendarz fajny, zobaczcie i to jest piękne. A w tym roku ten backstage cały, czy pokazanie, jak się tworzy to wszystko, jak to będzie wyglądało, już zaczęliśmy wcześniej, więc to będzie wszystko trwało i nawet może przez to, że nie będę uczestniczył, czy nie będę znał jakby formy tych zdjęć, jestem bardzo ciekawy tej wyobraźni Damiana, bo mają nieograniczoną.
Jest idea, są chętni do pomocy i jest człowiek, który to wszystko utrwali w pełnych emocji zdjęciach. To Damian Drewniak, dla którego jest to wyjątkowe wyzwanie.
To jest cudowne, że w pracy artystycznej, którą się zajmuję już od wielu lat, jest tak, że ludzie, którymi się otaczamy, oni tworzą jedną zgraną grupę. Absolutnie nie czuję żadnego dyskomfortu, że to są obcy dla mnie ludzie. Pierwszy moment z Michałem Kulą, do którego czuję ogromny szacunek z racji jego pracy twórczej, tego kim jest. Michał złamał po prostu w momencie wszystkie bariery. Powiedział, jestem Michael, mów do mnie Michał, żaden pan, broń Boże. Jesteśmy na równi i na równi działamy. Michał był bardzo żywo zainteresowany tym, co się wydarzyło, podglądał to później efekty już w aparacie. Oczywiście jako namiastkę tego, co będzie finalnie. Podobnie zresztą z Iwonką, z Hanią Zbyryt znamy się długo, ale Agnieszka Łopacka, czy Małgosia Marciniak, Karol Czajkowski, który był też na sesji.